Dzisiaj pierwsze spotkanie nowego sezonu i pierwsze przekonujące zwycięstwo.
Zgadza się, udało nam się zakończyć to spotkanie w trzech setach, jesteśmy z tego bardzo zadowolone.
E, To był wasz pierwszy mecz, oficjalny mecz po praktycznie czterech miesiącach przerwy. Tęskniłaś już za siatkówką?
Jasne, te dwa miesiące ostatnie, które spędziłyśmy właściwie na hali ciężko trenując i, i, i jesteśmy tak, takie zgłodniałe gry, yy, także na pewno myślę, że, że już teraz jak wpadniemy w ten rytm, to będzie tylko coraz lepiej.
E, Grałaś dzisiaj bardzo dobrze, zdobyłaś e, wiele punktów. E, Jak ocenisz swój występ?
Nie grałam dzisiaj bardzo dobrze, nie wiem, ile punktów zdobyłam, ale wiem, że stać mnie na dużo, dużo, dużo więcej i dzisiaj byłam znacznie poniżej swojego przeciętnego poziomu.
E, W następnej kolejce e, gracie z Ostrowcem, potem z Bydgoszczą, dopiero w czwartej kolejce jedziecie do Polic. Jaki jest wasz plan na te spotkania?
Nie mamy jasno, jasno przedstawionego planu. Mamy plan ogólny, yy, który narzuca nam dobrą grę i walkę o każdą piłkę i myślę, że to jest dobry sposób na każde zwycięstwo.
E, To był twój pierwszy mecz przed nową publicznością. Jak ci się grało przed kibicami w Dąbrowie Górniczej?
No nie ukrywam, że troszkę na początku stres mnie dopadł, ale, ale zaczęłyśmy wygrywać, więc myślę, że wynik pozytywny się, się liczy yy, najbardziej, a publiczność była głośna, to jest najważniejsze, więc chyba dobrze.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.